Wszystkie ścieżki zatkane.
O ty chuju.
Jak tak można?
Ćwiek. <laughs>
Ty, ale patrzcie jaką... Patrzcie, jak ma zarąbistą źle skontowaną dupę. I tak tyłem jechać.
No, <laughs> mi się odbijało.
Jestem, jestem F C M-em.
<laughs>
Jaki kot! Pewnie przez tuninga.
Dobra, ja dzika tu. Dziki.
Dobra, co ten czuł?
Za ciężki jestem.
Ile sił w gąsienicach?
Jasne.
Jak zdążymy.
No to...
Hot dog.
Kurwa, dawno z nim grałem.
Co tam widzisz te trzydzieści siedem?
Oni mogą być. Aha, tam.
A, Wiedźmin? Albo jedna w Moraka.
Tak.
Kromka po lewej.
Jeb, zaraz nas zamuruje.
Tam są wszyscy.
Dobra, to wy ich odciągnijcie, a my skapujemy bazę. Jak dojadę.
Spoko. To się ten T trzydzieści siedem się chyba cofnął, bo ja go nie widzę.
Ja mam siatkę maskującą. Nie, widzi, bo ja mam żarówkę.
Zaraz go podświetlę.
Ja mam żarówkę. Serio?
Też mam ten. Nie, on uciekł. Jechał na ten, na bazę.
Tak, jedź na bazę.
Jadę wam pomóc.
Niech ktoś Zikowi powie, żeby uważał.
No.
Nie, Radio, Radio, Radziowi, przepraszam, Radziowi.
No widzi. Wysłałem szkołę obok.
Ja go objeżdżam.
<laughs>
Objeżdżam, czekaj. Ja jego nadal objeżdżam. O nie.
Weź go otocz.
Jestem
O, o, ale mnie objechali.
Słuchaj. Weź go otocz tym dogiem. <laughs> Tak w połowie niech się przełamie.
To chyba teraz nie będzie mógł strzelać nawet do nas.
Dobra, same togi zostały i Wiedźmin.
Jadę snajpić.
Tak mnie zajechał.
No obydwa żyją.
Ty, no właśnie.
Stój tak, Maciek. <laughs> Dobra, mam lawnet.
To się wróci w razie czego.
Weź, no, no, no. Stój, stój, stój.
Ty, strzelają do mnie.
Tak, tak jest okej. Tam to jest.
Staranuj go! Staranuj!
<laughs>
Ramuj! Ramuj go!
Próbowałem.
Jadę na most.
Z Golda wali jebany.
Kurwa, poza?
Boi się, że nie spenetruje.
Ona była na bazie też, tamtej wrogiej. Chyba.
Chuj.
Chyba ty.
Jedź, jedź na tego Fury.
Jadę zrobić Fury Party. Jeden strzał i po nim.
Dobra, na moście został.
Tak, widzę.
To może ja to po prostu na kapach sobie poradzicie.
I strzał.
Strzelił we mnie.
Surprise.
Siur. <laughs> Długo się jedzie tym.
Podjedzie w ogóle?
A ja pojadę naszą bazę, bo może tam pojechał.
Jaki wężyk. Kupują nas. Mówiłem, nie.
Wiedźmin?
Nie wiem, czy zdążę w minutę.
No nie. Oni nas skapują. To ale to by było smutne.
Maciek, Maciek śpiesz się, śpiesz.
<laughs> Rzuć turbo.
I rakieta. To może tyłem będzie szybciej. Dajesz, ty, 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 dajesz. Kurde, mogłem sobie gładką jazdę wziąć za perka, a nie ten.
E, zdąży.
Gładka jazda, aby wtedy śmiga.
Drifty ogiem. <laughs> Zdążymy, spokojnie.
Mogę ci gąskę zerwać?
Buzię widzę w tym chmuru.
Ale tu ładnie. <laughs> Co, co ja mogę robić? Oglądać widoki.
Czołg turystyczny.
<laughs> Wycieczkowy.
I G G.
Czekaj, nie dojadą na kapa.
pięć, cztery, trzy, dwa.
Cześć. Jeszcze nie dojechałem na kapa, a chciałem mieć punkty. Ej.
<laughs> Trafiłeś coś?
Kto, ja?
Mhm.
No coś tam zadałem.
Obrażenia staranowania.
<laughs> Rabowałem.
Dobrze poszło. A wiecie co? Osi alianci dodaję.
Zauważyliście to?
Tak.
Ale to jest ten, nieskończona misja. Możemy robić cały czas.
tysiąc sto obrażeń togiem, yeah. Prawie jeden zero. Prawie jeden zero.
Pomyśl sobie, jakby dla ciężkich było też medal Gora. Dziesięciokrotność swojego tego H P.
O, Idzik wyszedł.
O.